Zwyciężony. Przemierzamy szlaki popkultury.
Cześć, Paweł.
Cześć.
Słyszałem, że wydałeś nową książkę.
Tak jest. Nie mam nic ze sobą, bym ją bardzo chętnie pokazał. Nazywa się Aż zobaczycie ogień. To jest fantasy, zamówione zresztą do wydawnictwa Drageus Fantasy, polskie fantasy. Jest czarodziej, który wędruje, walczy ze wszystkim złem i tak dalej. Czyli taka po prostu nawalanka, ale jak słyszałem od różnych ludzi, w tej nawalance oprócz tego jest trochę gadania i odnośniki do naszej rzeczywistości.
I to ma być nowy pomysł na fantasy?
Ja nie wiem, czy to jest nowy pomysł na fantasy, ale to jest temat, który trochę we mnie siedział. To się dzieje tak jakby podczas naszych zaborów, pod koniec XIX wieku, tylko wszystko jest troszkę inaczej ponazywane i w związku z tym no, porusza takie tematy relacji państwa podbitego przez imperium i tak jak sobie obywatele ci wszyscy podbici z tym radzą. A radzą sobie bardzo różnie i rzadko dobrze.
Czyli mamy taką właściwie opowieść znowu w skali romantycznej, tak? Walki, czy walki z zaborcą, dyskusji o smutku i tak dalej, czy...
Dyskusji o smutku może niekoniecznie, ale dyskusji o formach walki, o tym, czy w ogóle jak walczyć. W jednej recenzji przeczytałem, że ja tam wręcz krytykuję kwestię powstań. To nie krytykuję kwestii powstań. Natomiast no, starałem się podejść do tego, haha, racjonalnie w tym fantasy, nie? W związku z czym faktycznie są tam postacie, które podważają sens czegoś takiego i mówią bardziej pozytywistycznie, ej, zróbmy to inaczej, nie? Przygotujmy się do tego, a nie zróbmy to zrywem. Ale tam są bardzo różne postawy, są też tacy tak faktycznie propowstańcy. Pamiętajmy jednak, że to jest znak fantasy, czyli to nie do końca jest Polska, to nie do końca jest Rosja, tylko coś na tym wzorowanego. No i tak jest w tym wszystkim magia, która dodaje temu wszystkiemu jeszcze i pieprzyku, i trochę kolejnej warstwy.
Czyli co? Prawie Jacek Dukaj. Paweł Majka to nowy Jacek Dukaj.
No mieszkamy niedaleko od siebie, <laughs> prawie sąsiadami jesteśmy, natomiast no nie, no ja to staram się tak robić tylko w lżejszym tonie, no, prawda? Kiedy Jacek pisze takie rzeczy, no to mózg nam paruje, ja mam nadzieję, że coś jednak w moim przypadku to jest znak awantura.
Jasne, spoko. To co? W takim razie wydawnictwo Drageus, nowe fantasy.
Tak jest.
I co dalej?
No już jestem po rozmowie z wydawcą, dalej będzie kolejna powieść w tym świecie. Także ja jestem zadowolony, bo tak sobie to zaplanowałem, żeby to nie była jedna książka, tylko minimum 4. Zobaczymy, czy dojdziemy do tych 4. No, żebym opowiedział no chciałbym to doprowadzić do takiego odpowiednika I wojny światowej, czy jednak tego odzyskania niepodległości, tylko w tym świecie, prawda? Więc myślę, że może być nieźle.
Czyli co? Czyli cała seria, 4 książki. Wow, to już jest dużo. Czy na pewno jeszcze mamy miejsca na seryjność?
Ha, dobre pytanie, ale wiesz co, mam wrażenie, że prawie nie ma w tej chwili książek nieseryjnych, w każdym razie fantasy. Fantasy chyba jest na seryjność skazane, a do tego ja nie chciałem wyczerpać całej historii, pisząc jakieś potężne tomiszcze na, nie wiem, 1000 stron, prawda? Chciałem, żeby to były 4 osobne opowieści, które jednak coś tam przekazują wspólnego, ale to nie będzie wielka epicka saga na 60 tomów, bo w ogóle nie mam do takiej ochoty. Także nie, 4 tomy maksymalnie i na tym się ta historia skończy i będę mógł sięgnąć po coś innego.
No dobra, jasne, okej. Czyli tak, fantasy jest skazana na seryjność. Dlaczego jest skazana na seryjność?
Ze względu na rynek, ze względu na wydawców, ze względu na dystrybutorów, ale też oczekiwania czytelników. Prawda jest taka, że czytelnicy lubią już świat, który poznali, przywiązują się do bohaterów i nawet jeżeli autor czasem niekoniecznie ma ochotę do tego wracać, znaczy powiedzmy nie zakłada tego na starcie, no potem słyszy, ej, ale zobacz, nie? Inna sprawa jest taka, że kiedy piszesz fantasy, to wymyślasz sobie świat do tego fantasy. Jeżeli robisz to dobrze i z zaangażowaniem, no to po jednej książce trochę żal ci czasu i energii, którą to włożyłeś. Mówisz, ej, dobra, mam ten świat, to może zrobię coś tam jeszcze. Więc to trochę wychodzą tutaj spotykają się oczekiwania czytelników, ale też potrzeby autorów.
Pewnie. Wydawca oczekuje w takim razie seryjności.
Zwłaszcza, że tak naprawdę pierwsza książka to jest tylko rekonesans, zaczyna zarabiać, bardzo często tak jest, że zaczyna zarabiać na siebie druga. Trzecia to już jest właśnie fajniej, no chyba że seria nie zażre, no to wtedy oczywiście nie. Ale tak naprawdę no to są już prawidła rynku. Generalnie łatwiej sprzedać coś, co już się kiedyś sprzedało.
No tak, to tu jakby jest jakiś wątek.
Znaczy chciałbym powiedzieć, że kieruje mną romantyczna dusza i po prostu piszę tylko pod natchnieniem, myśląc o tym, co muza im podyktowała, a we mnie gra wielki duch przestrzeni, jakichkolwiek sobie wymyślicie, ale nie, no prawda jest taka, że owszem, ja lubię pisać, ja staram się pisać to, co lubię, ale no jednak operuję na jakimś rynku, który ma swoje uwarunkowania i jestem od niego zależny. Gdybym oczywiście chciał pisał sobie amuzą i wrzucać tylko w sieć, no to okej, wtedy mogę robić co chcę. Ale jednak staram się to wydawać.
No jasne, to kogo byś polecał jako wydawcę takiego fantasy?
Wow, no to oczywiście, że muszę powiedzieć, że Dragołos Fantasy jest znakomite, no bo właśnie w tej chwili u nich wydaje i zaraz użyłem słowa muszę, natomiast no prawda jest taka, że to muszę w dwóch znaczeniach. Muszę, bo u nich wydaje, ale muszę, bo oni to dobrze wydają, w związku z czym nie mogę na nich narzekać. Tak naprawdę trudno mi powiedzieć poza nimi, z takiej przyczyny, że mamy ten rynek gigantyczny, nisko nakładowy, ale gigantyczny i tych wydawców jest tylu, że ja już nie nadążam.
No właśnie mam takie wrażenie, że jest ich diabelnie dużo, dlatego się pytam od razu, bo to tak...
Szczerze mówiąc, nie? Tak. To więcej jedni powstają i po prostu po dwóch, trzech latach znikają, powstają nowi i tak dalej. Nie wiem, nie powiem, że jest więcej wydawnictw niż pisarzy, nie, bo pisarzy jest mnóstwo, natomiast absolutnie nie jestem w stanie podać ci jakiś wielki... Wiadomo, no jest na przykład Paragraf, to jest super, nie? Ale on ma już taką swoją filozofię wydawniczą, w której masa rzeczy się nie mieści. Dziewiątka fantastycznie pisze, wchodzi, ale z kolei niekoniecznie Dziewiątka jest wydawnictwem wydającym fantasy. Wiem, jest Łukasz Kucharczyk u nich, ale to fantasy Łukasza Kucharczyka jest bardzo specyficzne, więc to może dlatego. Oni bardziej idą w grozę i ostatnio w sciencefiction, chwała im za to zresztą. A tak poza tym, przykro mi, jeżeli to ogląda jakiś wydawca, ja go nie wymieniłem, ale podejrzewam takich wydawców, których wymieniłem, jest milion, ponieważ jest was strasznie dużo. Ja się cieszę, że was strasznie dużo, no ale wszystkich nie znam.
To się zgadza. Czyli nie uważasz, że mamy przesyt rynków, konwencji autorów, fantasy w ogóle?
No gigantyczny przesyt rynku mam, oczywiście, że tak. W tej chwili polska fantastyka zbliża się trochę do takiego pozycji poezji awangardowej, nie? Znaczy, o, kupiłem twoją książkę, a to ty ją kupiłeś, nie?
Wiesz, tak.
No ale to co my na to poradzimy? No to znowu jest kwestia niestety tego, teraz będę podpadał, rynku dystrybutora. No, naszym rynkiem rządzi dystrybutor, on narzuca wszystkie warunki, on najwięcej na tym zarabia, a dystrybutorowi zależy na tym, żeby ta lawina książek się nie zatrzymywała, żeby było ich coraz więcej, żeby on nie mógł coraz więcej przemielić, ponieważ to zwiększa mu szansę na zarobienie, prawda? Poza tym on nie podnosi aż takich nakładów jak wydawcy na przykład, w związku z czym jest mu łatwiej. I woli mieć 700 tytułów tygodniowo niż dwa, bo to on przynosi większy zysk. To jest oczywiście rodzaj fabryki, a nie jakiejś sztuki. To już nawet nie rzemiosła, tylko dosłownie fabryki, no ale no, tak to działa niestety.
No to zadam jeszcze przewrotne pytanie. Czy w takim razie myślisz o jakiejś romantazy? Zysk wydawcy, dystrybutora jest ogromny.
Kiedyś rozmawiałem z przywołanym tu Jackiem Dukajem, który tam zbierał się na napisanie jednej powieści, znaczy dostał propozycję napisania takiej powieści, nazwijmy to awanturniczej. I on mówi, ty, ale ja nie jestem w stanie napisać teraz powieści awanturniczej, bo to nie jest mój styl, to nie, już w tym nie siedzę. Ja, żeby napisać powieść awanturniczą, musiałbym się siedzieć, wymyślić sobie model powieści awanturniczej i według tego modelu napisać tą powieść, prawda? I obawiam się, że to tak samo jest znowu w romantezy. To znaczy ja nie mam do tego narzędzi. Musiałbym tak po pierwsze poświęcić, nie wiem, z rok na przeczytanie kilkunastu czy kilkudziesięciu powieści w tym zakresie, żeby się nauczyć pewnych rzeczy, a potem i tak nie byłbym w tym autentyczny, bo właśnie na podstawie tego zrobiłbym model i w tym modelu napisałbym powieść. I teraz albo byłby to paszkwil, albo byłaby to jakaś groteska, albo byłoby to poważne, ale totalnie sztuczne, co czytelnik na pewno by wyłapał. Więc ja nie, staram się, nie wchodzę na to pole, nie dlatego, żebym tym gardził, że to jest jakieś gorsze. Nie. W każdej konwencji są lepsze i gorsze rzeczy, romantezy na pewno są świetne rzeczy, ale ja tej konwencji nie znam, ja tej konwencji nie czuję i czytelnik wiedziałby, że to jest sztuczne, że to przyszedł jakiś facet z zewnątrz. Tak jak my czasem widzimy, jak próbują pisać fantastykę głównonurtowcy i widzimy, że to jest sztuczne, że oni wyważają otwarte drzwi, pełni dumy z siebie piszą rzeczy, które myśmy już czytali 40 lat temu. Oni mówią, Boże, jakie cudo odkryłem. No dokładnie kimś takim byłbym w romantyze, nie chcę.
Jasne, okej, pewnie. Dostaniemy od ciebie jeszcze jakieś sciencefiction?
Bardzo bym chciał, ale nie wiem. Znaczy ja w tej chwili sciencefiction piszę wyłącznie w formach opowiadań. I na przykład w najnowszej antologii wydawnictwa 9 ku Gwiazdom będzie moje opowiadanie sciencefiction. Gdzieś tam w jakichś innych antologiach prawdopodobnie też się pojawi. Mam problem z tym, żeby się zmusić napisać powieść. Natomiast w opowiadaniach całkiem myślę, ja się dobrze czuję.
Jasne, dobra. To co, dziękuję ci bardzo.
To ja ci bardzo dziękuję.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.